Przyroda powoli budzi się do życia. Czas na wiosenne porządki. W ogrodzie botanicznym trwają przygotowania do nowego sezonu. Przycięto już trawy, niektóre drzewa i krzewy. Czas na pracę w kolekcji róż. Ogród nieco się zmieni. Pojawi się sporo nowych drzew i krzewów w ramach tak zwanych nasadzeń kompensacyjnych.
Gdy w mieście wycinane są jakieś drzewa pod inwestycje czy krzewy, wtedy jeden do jednego drzewo za drzewo jest kompensowane w przyrodzie. Oprócz takich typowych gatunków w ogrodzie pojawią się takie drzewa jak surmia bignoniowa czy wiśnie piłkowane w odmianie kanzan, które pięknie kwitną wiosną.
Ale to nie wszystkie nowości w kieleckim ogrodzie.
Planujemy też w trakcie sezonu zrobić w ogrodzie taką rabatę we współpracy z jedną z kieleckich firm, która będzie odzwierciedlać kontynenty i kolorystycznie też te kontynenty będą zróżnicowane.
Na odwiedzających ogród czekać będzie nowa atrakcja – ścieżka wzdłuż unikatowej kolekcji roślin pasożytniczych.
Posadzone są tutaj rośliny dziko występujące w naszym kraju. Jest to grupa bardzo rzadkich roślin. Wiele z nich jest chronionych lub znajduje się na czerwonych listach bądź też księgach roślin wymierających. Ta grupa ma taką dość nazwę może nieprzyjemną dla ucha, mianowicie nazywa się zaraza. Tu są pozostałości tej zarazy z poprzedniego roku, natomiast tutaj wokół mamy roślinę żywicielską, na której ona pasożytuje. To są też pozostałości tej rośliny żywicielskiej z tamtego roku, ale to wszystko w tym w nowym sezonie wegetacyjnym z powrotem wyrośnie. No i należy się spodziewać, że też tutaj gdzieś w tych okolicach znowu pojawią się nowe pędy zarazy.
Ścieżka została założona przy współpracy z naukowcami z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego. Ogród Botaniczny w Kielcach czynny będzie od pierwszego maja.